Są ludzie, którzy nie kłamią. Oni naprawdę wierzą w wersję rzeczywistości, która nigdy się nie wydarzyła. I nie dlatego, że są głupi, nie dlatego, że są słabi i nie dlatego, że nie chcą widzieć prawdy, ale dlatego, że ich psychika została przepisana. Dziś nie będziemy mówić o zwykłym kłamstwie. Będziemy mówić o alternatywnej rzeczywistości psychologicznej, o życiu w Matrixie, wtedy, gdy cudza narracja zastępuje fakty, wspomnienia i własną intuicję. Matrix. Co to znaczy psychologicznie? Matrix w tym kontekście to nie metafora popkulturowa. To stan psychiczny, w którym interpretacja zastępuje fakt. Emocja zastępuje logikę. Narracja zastępuje pamięć. Człowiek nie żyje w prawdzie wydarzeń, tylko w opowieści o nich. A opowieść ta jest zwykle wygodniejsza, mniej bolesna, chroniąca przed rozpadem tożsamości i zgodna z oczekiwaniami osoby programującej. Psychologia zna ten mechanizm bardzo dobrze. Nazywamy go między innymi reorganizacją pamięci autobiograficznej, zinternalizowaną narracją obronną, poznawczą adaptacją do traumy lub manipulacji. To nie jest wymyślanie. To jest przestawienie całego systemu postrzegania rzeczywistości, dostrzegane w niektórych kręgach jako pranie mózgu. Dlaczego mózg woli fałsz od prawdy? Tu trzeba powiedzieć coś brutalnie uczciwego. Prawda nie jest wartością nadrzędną dla psychiki. Bezpieczeństwo jest na pierwszym miejscu. Jeżeli prawda oznacza stratę relacji, poczucie winy, konfrontację z własną naiwnością, konieczność zmiany siebie, to mózg zrobi wszystko, żeby jej nie dopuścić. Leon Festinger, twórca teorii dysonansu poznawczego, udowodnił, że im większy koszt przyjęcia prawdy, tym silniejsze jej odrzucenie. Dlatego czasem najbardziej absurdalna narracja wygrywa z realnymi dowodami. Jak powstaje Matrix? Mechanizm krok po kroku. Krok pierwszy. Podważenie percepcji. Manipulator nie zaczyna od kłamstwa. Zaczyna od zasiania wątpliwości tam, gdzie dla niego najwygodniej. Ty zawsze wszystko przeżywasz. Masz tendencję do dramatyzowania. Pamiętasz tylko to, co ci pasuje. A może nie powinnaś ufać tym ludziom? To nie są argumenty, to ataki na zdolność postrzegania rzeczywistości. Powtarzane wielokrotnie zasiewają z czasem coraz większe wątpliwości do własnej oceny. Po tym etapie człowiek zaczyna myśleć, może faktycznie coś ze mną jest nie tak. Krok drugi. Alternatywna wersja wydarzeń. Gdy stara narracja zostaje osłabiona, pojawia się nowa, bardziej logiczna, bardziej dojrzała, często moralnie wyższa i przeważnie czarno-biała. Manipulator nie mówi, zrobiłem coś złego. Mówi, to była reakcja na twoje zachowanie, albo nie powie, oni się o ciebie martwią. Tylko oni ci zazdroszczą i chcą nas rozdzielić. To przeniesienie odpowiedzialności i przeinaczenie intencji, ale w eleganckim opakowaniu.
Krok trzeci. Emocjonalne zakotwiczenie. Nowa narracja pojawia się zawsze. Po kłótni, po kryzysie, w stanie zmęczenia, w stanie zależności emocjonalnej. Mózg łączy ją z ulgą, a to wystarczy, żeby uznać ją za prawdę. Brak refleksji w tym wypadku jest mechanizmem obronnym, który chroni przed stresem i załamaniem. Dlaczego dowody przestają działać? To moment, w którym ludzie mówią, ale przecież są screeny, są wiadomości, są fakty. Tak, są. Ale dowód działa tylko wtedy, gdy nie zagraża tożsamości. Jeśli przyjęcie faktu oznacza dałem się zmanipulować, myliłem się przez lata, broniłem kogoś, kto mnie krzywdził, to dowód staje się zagrożeniem, a nie informacją. Wtedy uruchamia się mechanizm racjonalizacji, minimalizacji, odwracania znaczeń. To nie jest upór, to jest obrona struktury psychicznej. Przepisywanie historii, najciemniejszy element Matrixa. Najbardziej niepokojący moment to ten, w którym przeszłe krzywdy zostają unieważnione. Fakty zmieniają znaczenie, role się odwracają. Ofiara zaczyna być winna, bo za długo milczała, źle komunikowała, sama prowokowała lub zmienia znaczenie przeszłych intencji bliskich sobie osób pod nową tożsamość w związku. To już nie jest zwykła manipulacja, to rekonstrukcja pamięci. Psychologia traum mówi jasno, pamięć nie jest zapisem, jest rekonstrukcją i da się ją przestawić. Dlaczego inteligentni ludzie wchodzą w Matrix? To ważne, to nie są ludzie naiwni. Często to osoby empatyczne, refleksyjne, zdolne do autorefleksji. A to czyni je bardziej podatnymi, nie mniej. Manipulator oferuje im coś bardzo kuszącego. Sens, narrację, wyjaśnienie, usprawiedliwienie, zdjęcie złych emocji, w tym wstydu. A prawda często oferuje tylko chaos. Erich Fromm pisał: człowiek boi się wolności bardziej niż zniewolenia, bo wolność oznacza odpowiedzialność za własne decyzje. Matrix zwalnia z odpowiedzialności. To dlatego tak trudno z niego wyjść. Jeden sygnał, który zawsze zdradza Matrix. Jest jedno zdanie, które pojawia się niemal zawsze. Może i są dowody, ale ja czuję, że było inaczej. W tym momencie emocja zostaje uznana za fakt. Przez manipulatora jest to regularnie utwierdzane, a gdy emocja staje się prawdą, rzeczywistość przestaje mieć znaczenie. Czy da się kogoś wybudzić? Teraz uczciwie. Nie, nie wtedy, gdy atakujesz, udowadniasz, naciskasz. Im większa presja, tym silniejsza obrona. Wyjście z Matrixa zaczyna się tylko wtedy, gdy narracja zaczyna pękać od środka. Pojawia się dysonans nie do zagłuszenia. Koszt fałszu przewyższa koszt prawdy. Bez tego nie ma rozmowy, jest tylko mur. I do przebudzenia dochodzi dopiero po latach, a może nie dojść również nigdy.
Najtrudniejsza prawda dla tych, którzy stoją obok. Czasem nie da się uratować kogoś, kto broni swojego Matrixa, bo ten Matrix daje mu sens, daje mu tożsamość, daje mu iluzję kontroli i próba zratowania kończy się tym, że stajesz się wrogiem, jesteś postrzegany jako zagrożenie, jesteś tym złym. To nie znaczy, że się mylisz, to znaczy, że zagrażasz narracji. I twoim zadaniem nie jest ratowanie kogoś na siłę. Niestety, żeby przejrzeć na oczy, trzeba upaść, a im mocniejszy upadek, tym szerzej się otworzą. Na koniec musisz zrozumieć, że najgroźniejsza manipulacja nie polega na kłamstwie. Polega na tym, że ktoś zaczyna bronić cudzej narracji jak własnej duszy. To nie jest brak inteligencji, to jest koszt przetrwania. I czasem jedyną zdrową decyzją jest przestać tłumaczyć, przestać ratować, przestać walczyć o czyjąś rzeczywistość i wyjść z Matrixa samemu. Jeśli interesują Cię treści analizujące ludzkie zachowania, mechanizmy psychologiczne i to, co naprawdę dzieje się pod powierzchnią relacji, zostaw subskrypcję. Będzie tu więcej takich materiałów.